dwudziestego ósmego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku kapitan Karl Konrad Mecka stał na dziobie zniszczonego brytyjskiego niszczyciela, obserwując inżynierów czołgających się po pokręconym metalu poniżej. Statek utknął w potężnych bramach suchego doku w Normandii, a jego dziób był zgnieciony jak papier o stal. Z głębi kadłuba nadal unosił się dym z pożarów. Wokół niego niemieccy oficerowie omawiali operacje ratownicze. Ich głosy rozchodziły się w chłodnym porannym powietrzu francuskiego portu. Żaden z nich nie wiedział, że pozostało im mniej niż dwanaście godzin życia. Statek nazywał się H M S Campbeltown i był największą bombą, jaka kiedykolwiek wpłynęła do portu kontrolowanego przez Niemców. Nalot nastąpił w ciemności. O jedna trzydzieści cztery tego ranka Campbeltown wpłynął z prędkością siedemnastu węzłów do ujścia rzeki Lir, kierując dziób bezpośrednio na bramy jedynego suchego doku na wybrzeżu Atlantyku, zdolnego do obsługi pancernika Tirpitz. Brytyjscy komandosi utrzymywali kontrolę nad obszarem doków przez wiele godzin, walcząc od budynku do budynku, podczas gdy ekipy wyburzeniowe niszczyły urządzenia pompujące i maszyny nawijające. O świcie Niemcy zepchnęli ich z powrotem. sto sześćdziesiąt dziewięć brytyjskich żołnierzy i marynarzy zginęło. Kolejnych dwieście piętnaście zostało wziętych do niewoli. Niemcy uznali to za porażkę. Desperacki gest, który drogo kosztował Brytyjczyków i nie przyniósł żadnych trwałych rezultatów. Niszczyciel utknął w bramach, ale było to tylko problem logistyczny, a nie strategiczna katastrofa. Dok można było oczyścić, uszkodzenia można było naprawić. Metka przeszedł wzdłuż całego statku, notując szczegóły do swojego raportu. Statek został gruntownie zmodyfikowany. Jego przednie wieżyczki artyleryjskie zniknęły, zastąpione lekkim opancerzeniem. Jego profil został zmieniony, aby przypominał niemiecki torpedowiec klasy M O, co było próbą oszustwa, która zadziałała, dopóki Campbeltown nie znalazł się już w obrębie obrony portu. Sprytne, pomyślał. Brytyjczycy byli niezwykle zaradni, ale zaradność bez sukcesu była tylko marnotrawstwem. Pod pokładem korweta i kapitan Lothar Burchen nadzorowali wstępną inspekcję. Maszynownie były zniszczone, kotły zimne. Pożary strawiły kilka przedziałów. Brytyjskie ładunki wybuchowe zniszczyły to, czego nie zdołały niemieckie działa. Statek był pływającą ruiną, nadającą się tylko na złom, gdy tylko uwolnią go z bram. Nikt z nich nie zauważył czterdzieści pół tony materiałów wybuchowych zapakowanych w stalowe przedziały głęboko w kadłubie, ukryte za czymś, co wyglądało na zbiorniki paliwa i podpory konstrukcyjne.
Brytyjczycy przekształcili Campbeltown w bombę tak wyrafinowaną, że nawet dokładna kontrola nie ujawniła niczego niezwykłego. Ładunki były rozmieszczone w dwudziestoczterech skrzyniach na bomby głębinowe, z których każda była wypełniona materiałem wybuchowym A M L. System zapalający był prosty, ale genialny. Ołówkowe dehydratory, małe urządzenia, które wykorzystywały kwas przeżerający drut do uruchomienia detonatorów. Po aktywacji nie można było ich zatrzymać. Żadna kontrola nie ujawniłaby ich obecności. Żadna ostrożność nie zapobiegłaby temu, co miało nastąpić. Zapalniki zostały ustawione przed opuszczeniem Anglii przez Campbeltown. Minimalne opóźnienie wynosiło osiem godzin, ale w zależności od temperatury i warunków mogło być dłuższe. Kwas już trawił drut. Do połowy poranka Niemcy nabrali pewności siebie. Brytyjscy jeńcy byli rejestrowani. Liczono ofiary śmiertelne. Pożary na pokładzie Campbeltown zostały opanowane. Przybyli oficerowie z personelu inżynierii morskiej, aby ocenić uszkodzenia bram dokowych i zaplanować akcję ratowniczą. Była to rutynowa praca. Trudna, owszem, ale nic, z czym nie mieli wcześniej do czynienia. Meka zezwoliła na wejście na pokład niszczyciela pełnej ekipy inspekcyjnej. Inżynierowie musieli zrozumieć konstrukcję statku, zanim mogli go bezpiecznie uwolnić. Spawacze musieli pracować wokół zbiorników paliwa i magazynów amunicji. Ostatnią rzeczą, jakiej ktokolwiek chciał, była przypadkowa eksplozja podczas akcji ratowniczej. Ironia losu byłaby zabawna, gdyby ktoś przeżył, aby ją docenić. Starszy bosman Heinz Müller poprowadził zespół do przednich sekcji, mierząc grodzie i sprawdzając integralność konstrukcji. Brytyjczycy zbudowali ten okręt kilkadziesiąt lat wcześniej, podczas ostatniej wojny. Był stary, zużyty, a jego metal był zmęczony wieloletnią służbą na Atlantyku, ale podstawowa konstrukcja była solidna i amerykańska. Zauważył, że Brytyjczycy otrzymali go w ramach programu Lend-Lease jako jeden z pięćdziesięciu niszczycieli przekazanych w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Przesunął dłonią po grodzi, która skrywała czterysta funtów A M L trzy stopy dalej. Metal był zimny, lekko wilgotny od porannego powietrza. Nic niezwykłego, nic podejrzanego. W biurze kierownika doku z widokiem na basen oficerowie sztabowi omawiali harmonogram napraw. Brama musiałaby zostać całkowicie wymieniona. To było jasne, ale sam dok wydawał się nienaruszony. Brytyjskie wyburzenia uszkodziły sprzęt pompujący i zniszczyły część maszyn, ale podstawowa konstrukcja była w dobrym stanie. Być może sześć miesięcy, może osiem.
Jesienią dok w Normandii znów będzie działał. Myli się, ale nie będą żyli wystarczająco długo, aby się o tym przekonać. W południe na pokładzie lub w bezpośrednim sąsiedztwie Campbeltown znajdowało się ponad czterdzieści niemieckich pracowników. Inżynierowie czołgali się po jej przedziałach. Spawacze przygotowywali sprzęt do cięcia. Oficerowie stali na pokładzie, dyskutując nad najlepszym sposobem usunięcia statku z bram. Na samym doku zgromadził się tłum, francuscy robotnicy i niemieccy żołnierze obserwowali przygotowania do akcji ratowniczej z profesjonalnym zainteresowaniem. Kwas prawie całkowicie przetrawił drut. O godzinie dwanaście trzydzieści pięć, cztery godziny i jeden minutę po staranowaniu bram H M S Campbeltown eksplodował. Wybuch był katastrofalny. Cztery i pół tony amatlu detonowało jednocześnie. Siła uderzyła w przód w bramy Queson i na zewnątrz w otaczający obszar doku. Kadłub niszczyciela rozpadł się. Fragmenty metalu ważące setki funtów latały w powietrzu jak odłamki. Przednia część statku po prostu przestała istnieć. Wyparowała w początkowej fali uderzeniowej. Metka zginął natychmiast wraz z wszystkimi innymi osobami na pokładzie. Oficerowie na pokładzie zostali rozerwani na strzępy, zanim ich układ nerwowy zdążył zarejestrować, co się dzieje. Inżynierowie pod pokładem zostali zmiażdżeni, gdy grodzie zawaliły się do wewnątrz. Müller i jego zespół inspekcyjny zostali atomizowani, a ich ciała zamieniły się w atomy w ułamku sekundy. Fala uderzeniowa rozprzestrzeniła się na zewnątrz z prędkością ponaddźwiękową. Ludzie stojący na nabrzeżu zostali podniesieni i rzuceni jak lalki. Tłum gapiów został zdziesiątkowany, a ciała zostały złamane przez falę uderzeniową, zanim latające odłamki dotarły do nich. Okna w całym porcie zostały rozbite. Budynki oddalone o cztery mile straciły dachy. Bramy Queson, potężne stalowe konstrukcje zaprojektowane, aby powstrzymać Ocean Atlantycki, zostały zniszczone. Nieuszkodzone, niepęknięte, zniszczone. Północna brama została całkowicie wyrwana z fundamentów i wyrzucona do basenu suchego doku. Południowa brama została skręcona w złom, a jej integralność strukturalna została zniszczona. Wybuch dokonał w ciągu jednej sekundy tego, czego brytyjskie bombowce nie zdołały osiągnąć podczas dziesiątek nalotów. Liczba ofiar śmiertelnych wśród Niemców wyniosła około trzysta sześćdziesiąt. Dokładna liczba nigdy nie została ustalona, ponieważ wielu ciał nigdy nie odnaleziono, ponieważ zostały one unicestwione w wyniku wybuchu lub wyrzucone do ujścia rzeki Lir.
Na liście ofiar znalazło się kilku najbardziej doświadczonych inżynierów stoczniowych, których wiedza specjalistyczna była bardzo potrzebna w sytuacji, gdy Niemcy walczyły o utrzymanie swoich obiektów morskich w obliczu nasilających się bombardowań alianckich. Jednak ofiary śmiertelne, choć były przerażające, miały mniejsze znaczenie niż skutki strategiczne. Dok Normandii był największym suchym dokiem na europejskim wybrzeżu Atlantyku. Zbudowany z myślą o obsłudze francuskiego liniowca oceanicznego Normandy, miał trzysta pięćdziesiąt metrów długości i mógł obsługiwać statki o wyporności do osiemdziesięciu pięciu tysięcy ton. Był to jedyny obiekt poza samą Niemcami, który mógł pomieścić pancernik Titz. Tirpitz był najpotężniejszym okrętem nawodnym Niemiec, siostrzanym statkiem Bismarcka. Jego wyporność wynosiła ponad pięćdziesiąt tysięcy ton przy pełnym załadunku, był uzbrojony w osiemdziesiąt pierwszy dział kalibru piętnaście cali i miał pancerz wystarczająco gruby, aby odeprzeć większość konwencjonalnej broni. Był zbyt duży, aby zmieścić się w jakimkolwiek doku z Wyjątkiem największych obiektów, a teraz jedynym takim obiektem na wybrzeżu Atlantyku, był dymiący krater wypełniony poskręcanym metalem i wodą morską. Strategiczne kalkulacje uległy natychmiastowej zmianie. Po wyłączeniu z eksploatacji Saint Nazaire, Tirpitz nie mógł ryzykować operacji na Atlantyku. Gdyby został uszkodzony w walce, musiałby powoli wracać do Niemiec w celu naprawy, przechodząc przez szereg brytyjskich okrętów podwodnych, samolotów i okrętów nawodnych. Ryzyko było nie do przyjęcia. Hitler nakazał Tirpitzowi pozostać na wodach norweskich, gdzie mógł zagrażać konwojom alianckim płynącym do Rosji, ale nigdy nie wypływać na otwarty Atlantyk. Pancernik spędził resztę wojny w fiordach, potężny okręt, który stał się strategicznie bezsilny z powodu zniszczenia jednej z doku. Brytyjczycy stracili sto sześćdziesiąt dziewięć ludzi podczas nalotu. W akcji wzięło udział sześćset jedenaście osób. Straty były poważne, koszty wysokie, ale osiągnęli coś niezwykłego. Zmienili strategiczną równowagę wojny morskiej za pomocą jednego okrętu i cztery i pół tony materiałów wybuchowych. Niemcy z kolei otrzymali trudną lekcję na temat brytyjskiej pomysłowości. Po Saint Nazaire schwytane statki traktowano z ogromną podejrzliwością. Zmieniono protokoły kontroli. Operacje ratownicze przeprowadzano z daleka, dopóki statki nie zostały dokładnie przeszukane.
Jednak lekcja ta przyszła zbyt późno dla mężczyzn, którzy tego ranka spacerowali po pokładzie Campbeltown, dyskutując o technikach ratowniczych i podziwiając brytyjską pomysłowość. Stali na bombie, podziwiając jej konstrukcję i planując, jak ją bezpiecznie rozbroić. Ołówkowe suszarki zostały zaprojektowane w laboratorium w Anglii, przetestowane w tajemnicy i zainstalowane przez specjalistów, którzy dokładnie wiedzieli, ile czasu zajmie kwasowi przetrawienie drutu. Minimum osiem godzin. Wystarczająco długo, aby komandosi mogli się wydostać lub zostać schwytani. Wystarczająco długo, aby Niemcy uwierzyli, że nalot się nie powiódł. Wystarczająco długo, aby zebrały się ekipy ratownicze, aby inżynierowie weszli na pokład, aby zgromadzili się ciekawscy. Wystarczająco długo, aby uzyskać maksymalny efekt. Korweta i kapitan Burhen byli pod pokładem, kiedy doszło do eksplozji, badając coś, co uważali za zbiorniki paliwa. Jego ciała nigdy nie odnaleziono. Komora, w której stał, stała się epicentrum wybuchu. Punktem, w którym cztery i pół tony amatlu przekształciło energię chemiczną w siłę kinetyczną w ciągu mikrosekundy. Inżynierowie, którzy czołgali się przez przednie sekcje, dokonując pomiarów, sporządzając notatki i planując, zostali unicestwieni. Ich raporty nigdy nie zostały napisane. Ich wiedza specjalistyczna została utracona. Marynarka Kriegs musiała wyszkolić nowych specjalistów, ludzi, którym zdobycie doświadczenia zniszczonego w jednej chwili zajęłoby lata. Francuscy robotnicy, którzy zgromadzili się, aby obserwować operację ratowniczą, zginęli dziesiątkami. Nie mieli żadnego udziału w wyniku wojny, nie odgrywali żadnej roli w strategicznych kalkulacjach. Po prostu znaleźli się w niewłaściwym miejscu, w niewłaściwym czasie, ciekawi wraku brytyjskiego niszczyciela i niemieckich wysiłków, aby go usunąć. Krater po wybuchu w bramach doku miał ponad trzydzieści milimetrów średnicy. Wybuch przebił stal i beton, niszcząc nie tylko same bramy, ale także fundamenty, na których spoczywały. Naprawa wymagałaby całkowitej przebudowy, a nie tylko łatania. Niemcy musieliby wykonać nowe bramy, wylewać nowe fundamenty, odbudować maszyny operacyjne. Nigdy tego nie zrobili. Nie mieli odpowiednich zasobów.
Wojna obracała się przeciwko Niemcom, a naprawa suchego doku we francuskim porcie nie była priorytetem. Dok w Normandii pozostawał nieczynny do końca wojny. Został w pełni naprawiony dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku, pięć lat po tym, jak dziób Campbeltown uderzył w bramy. Miało to strategiczne konsekwencje. W Norwegii pozostały łzy, potężne, ale ograniczone. Brytyjskie konwoje płynące do Rosji napotykały mniej zagrożeń. Szlaki morskie na Atlantyku stały się nieco bezpieczniejsze. Równowaga sił morskich przesunęła się stopniowo, ale w sposób wymierny na korzyść Wielkiej Brytanii. Wszystko to dzięki jednemu staremu niszczycielowi, zmodyfikowanemu i wypełnionemu materiałami wybuchowymi, który wpłynął do portu załogą świadomą, że prawdopodobnie nie przeżyje. Niemieccy inżynierowie, którzy tego ranka zwiedzali H M S Campbeltown, widzieli zniszczony statek. Widzieli uszkodzony sprzęt, spalone przedziały, poskręcane metalowe elementy. Widzieli skutki nieudanego nalotu, desperacki gest Brytyjczyków, który kosztował ich wiele, a przyniósł niewiele. Widzieli wszystko oprócz prawdy. Prawda była ukryta za fałszywymi grodziami i zamaskowana jako zbiorniki paliwa. Prawda była kwasem trawiącym druty, procesem chemicznym, którego nie można było zatrzymać ani wykryć. Prawda była licznikiem odliczającym czas, podczas gdy niemieccy oficerowie omawiali operacje ratownicze, inżynierowie mierzyli grodzie, a ciekawscy gromadzili się, aby patrzeć. Kiedy Maker stał tego ranka na pokładzie Campbeltown, oceniając szkody i planując operację ratunkową, stał na cztery i pół tony materiałów wybuchowych. Kiedy Ben zszedł pod pokład, aby sprawdzić maszynownię, przechodził obok przedziałów, które miały go zabić. Kiedy Miller przesuwał dłonią po zimnej przegrodzie, dotykał ściany, która oddzielała go od czterystu funtów A M L. Byli to kompetentni ludzie, doświadczeni inżynierowie i oficerowie, którzy znali się na statkach, materiałach wybuchowych i operacjach ratowniczych. Postępowali zgodnie z odpowiednimi procedurami. Byli ostrożni i profesjonalni i nigdy niczego nie podejrzewali. Na tym polegała genialność operacji Chariot. Nie chodziło o sam atak komandosów, choć był on wystarczająco śmiały. Nie, chodziło też o staranowanie bram dokowych, choć wymagało to niezwykłej odwagi. Genialność polegała na samej bombie, ukrytej tak dokładnie, że nawet dokładna kontrola nie ujawniła niczego.
Geniusz polegał na wyczuciu czasu, tak aby przed detonacją na miejscu znalazło się jak najwięcej Niemców. Geniusz polegał na wojnie psychologicznej, na tym, że pozwolono Niemcom wierzyć, że wygrali, że nalot się nie powiódł, że najgorsze już minęło. Brytyjczycy zamienili przestarzały niszczyciel w broń o znaczeniu strategicznym. Przekształcili metal i materiały wybuchowe w narzędzie, które miało wpływ na operacje morskie do końca wojny. Poświęcili sto sześćdziesiąt dziewięć ludzi, aby osiągnąć coś, czego nie udało się osiągnąć podczas nalotów bombowych i konwencjonalnych ataków. Zrobili to tak sprytnie, że Niemcy weszli na pokład bomby, zbadali ją, zaplanowali działania wokół niej i ani razu nie podejrzewali, co się wydarzy. O godzinie dwunasta trzydzieści pięć w dniu dwudziestego ósmego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku kwas zakończył przeżeranie drutu. Obwód został zamknięty, detonatory wystrzeliły. Cztery i pół tony amatlu eksplodowało. Niemieccy inżynierowie, którzy zwiedzali H M S Campbeltown, dowiedzieli się prawdy w ostatniej sekundzie swojego życia. Statek, który sprawdzali, wcale nie był wrakiem niszczyciela. Była to najbardziej udana bomba,